W dzisiejszym świecie mają miejsce wydarzenia prorocze, które wiele osób ignoruje. Dlatego ważne jest, aby mieć światopogląd oparty na Biblii. Każdy wierzący powinien być świadomy tego, co dzieje się na świecie, ponieważ wiele wydarzeń jest zgodnych z biblijnymi proroctwami o końcu czasów. Zacznijmy od pierwszego punktu, ducha antychrysta. Duch antychrysta szybko rozprzestrzenia się w dzisiejszym świecie. Zwróć uwagę na to, co dzieje się w różnych miejscach na całym świecie. Jeśli przyjrzymy się Chinom, w 2022 roku CBN doniosło, że Chiny planują przepisać Biblię i nazywać Jezusa grzesznikiem. W innym artykule odkryliśmy, że w kwietniu 2021 roku władze chińskie aresztowały 10 chrześcijan za sprzedaż i dystrybucję Biblii w Huhoto, stolicy Mongolii Wewnętrznej. Jeden z tych wierzących, Banien Hong, został aresztowany i 15 kwietnia 2024 roku skazany na 5 lat więzienia za nielegalne operacje handlowe, czyli za sprzedaż i dystrybucję Biblii w sposób nielegalny dla chrześcijan w Mongolii Wewnętrznej. Jeśli skierujemy naszą uwagę na stan Louisiana, artykuł informuje, że od stycznia wszystkie publiczne sale lekcyjne w Luizjanie, od szkół podstawowych po uczelnie, będą musiały wyświetlać 10 przykazań, zgodnie z nową ustawą podpisaną przez republikańskiego gubernatora Jeffa Landry'ego 19 czerwca. Ta ustawa, pierwsza tego typu w kraju, jest już kwestionowana przez rodziców i różne grupy, w tym Amerykańską Unię Swobód Obywatelskich, która argumentuje, że środek ten jest niekonstytucyjny i wniosła pozew przeciwko niej w poniedziałek. W Wielkiej Brytanii znajdziesz nagłówki takie jak Kościół Anglii rezygnuje z terminu Kościół, aby być bardziej nowoczesnym, oraz młodzi dorośli w Wielkiej Brytanii otwarci na zakazanie Biblii. Fragment artykułu wspomina, że niedawne badanie w Wielkiej Brytanii ujawniło, że niemal 1/4 młodych Brytyjczyków jest otwarta na pomysł zakazania Biblii, zgadzając się z zakazem książek zawierających rzekome mowę nienawiści. A co z obecną muzyką? Oto kilka fragmentów tekstów znanego rapera Eminema z piosenki zatytułowanej Evil. Mówi on, zło, tak, jestem tak zły, zepsuty do rdzenia, skręcony w mózgu, jestem tak zły, tak zły, że oczywiste jest, że nie jestem jak inni ludzie. W innej piosence zatytułowanej Look R. mówi, teraz moi naśladowcy są jak satanistyczna sekta, tak, słuchają mnie tak, jak kiedyś słuchano Mansona, przynajmniej tak to wygląda, jestem Lucyferem, a Drizz to producent Antychrysta. To tylko jeden artysta, ale podaję te przykłady, aby zilustrować, jak agresywnie działa duch antychrysta w dzisiejszym świecie. Wiele rzeczy jest promowanych, akceptowanych, a nawet celebrowanych w tym świecie, podczas gdy w rzeczywistości są one sprzeczne z Bożymi zasadami. Biblia ostrzegła nas przed tym w pierwszego Jan 4:3 mówi, każdy duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga, to jest duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść, a teraz już jest na świecie. Zauważ, jak jesteśmy informowani, że ten zły duch jest już w działaniu, aktywnie działając. Teraz możemy zobaczyć, że duch antychrysta działa z większą intensywnością. Będziesz świadkiem wielkiej apostazji, wielu ludzi oddalających się od wiary i coraz większej liczby fałszywych proroków, z wielkimi zgromadzeniami słuchającymi doktryn demonów. Przechodząc dalej, drugim proroczym punktem, na który należy zwrócić uwagę, jest przygotowanie gruntu dla pojawienia się światowego przywódcy, takiego jak Antychryst. Oto kilka interesujących punktów do zauważenia. Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego USA wybrał startupy do opracowania cyfrowych dowodów tożsamości na całym świecie. Prace nad cyfrowymi dowodami tożsamości przyspieszają, a Stany Zjednoczone są najnowszym krajem, który postawił krok naprzód w tym rozwoju. W Australii uchwalono ustawę o tożsamości cyfrowej. Ustawa ta ustanowi kompleksowy system tożsamości cyfrowej i umożliwi organizacjom finansowym oraz dostawcom zapisanie się i zintegrowanie z platformą tożsamości cyfrowej rządu. Korzyści płynące z tego systemu obejmują silniejsze i bezpieczniejsze środowisko online dla użytkowników. W Europie niektórzy ludzie w Szwecji zaczęli wszczepiać mikrochipy w dłonie. Antychryst będzie kierował globalnie powiązaną gospodarką, w której będzie dyktatorem kontrolującym środki handlu. Aby ludzie mu się podporządkowali, zmusi ich do przyjęcia znaku, ponieważ bez niego nie będzie można kupować ani sprzedawać. Grunt bez wątpienia jest przygotowywany dla światowego przywódcy. Trzecim proroczym punktem, który obecnie ma miejsce, jest zatwardziałość serca wielu ludzi. Jest to coś, co wszyscy możemy zobaczyć rozwijające się przed naszymi oczami. 2 Tymoteusza 3 mówi o ostatnich dniach, a uważam, że temat rozdziału jest ujęty w pierwszym wersecie, gdzie Biblia mówi: wiedzcie o tym, że w dniach ostatecznych nadejdą czasy trudne. Rozszerzone tłumaczenie mówi, ale rozumiejcie, że w ostatnich dniach nadejdą niebezpieczne czasy wielkiego stresu i trudności, dni trudne do zniesienia. Czytając ten rozdział, kilka rzeczy staje się jasnych. W ostatnich dniach będzie całkowite odrzucenie Boga w tym świecie. Wszystko, co reprezentuje Słowo Boże, zostanie odrzucone. Będzie czas, gdy ludzie będą pragnąć słuchać tylko tego, co ich cieszy, szukając Ewangelii, która oferuje błogosławieństwa bez wymagania pokuty, Ewangelii, która głosi pomyślność zamiast życia w ofierze. I już teraz widzimy wiele z tego, wiele osób woli mieć swoje uszy zadowolone, zamiast przyjmować czystą Ewangelię, która przenika serce i wyzwań każde grzeszne zachowanie w ich życiu. Oprócz korupcji, która zdominuje świat, 2 Tymoteusza 3 mówi o całkowitym upadku społeczeństwa, ponieważ ludzie będą zdradzieccy, impulsywni, oszczerczy, brutalni, nieposłuszni rodzicom, nadużywający i bez samokontroli.
Nie będzie zasad, absolutnych norm moralnych ani jakiegokolwiek rodzaju ograniczeń, każdy będzie robił to, co wydaje się słuszne w jego własnych oczach, a w przypadku tych, którzy odważą się kwestionować wybory życiowe innych ludzi, czekać będą surowe konsekwencje. Werset 5 stwierdza, że ludzie będą mieli pozory pobożności, ale będą zaprzeczać jej mocy, trzymaj się z dala od takich ludzi. Żyjemy w erze religijnych buntowników, mężczyzn i kobiet, którzy udają pobożnych, ale w rzeczywistości są pełni grzechu i oszustwa. Religijni buntownicy zadadzą wszystkie właściwe pytania, ale zwróć uwagę na ich działania, ponieważ będą podążać za wszystkimi niewłaściwymi odpowiedziami. Mogą nawet cytować pisma, ale ich serca będą dalekie od Boga i jeszcze bardziej oddalone od Jego słowa. W czwartym punkcie mamy wojny i wieści o wojnach. Biblia ostrzegała nas, że w ostatnich dniach nadejdą niebezpieczne czasy, a słowo niebezpieczne oznacza czasy groźne. Dlatego nie powinniśmy się dziwić, gdy świat popadnie w alarmujący stan. Jezus ostrzegł nas o wojnach i wieściach o wojnach, które nadejdą, ostrzegł nas, że naród powstanie przeciwko narodowi. W dzisiejszych wiadomościach prawie każda informacja dotyczy. Potencjał do wybuchu wojny światowej jest ciągle wspomniany, czy to poprzez raporty o nadchodzącym konflikcie, czy o już istniejącym konflikcie. Ale chcę Ci powiedzieć, że w tych niepewnych czasach nie powinieneś się martwić, ponieważ Słowo Boże już ujawniliśmy przyszłość. Wiemy, co nadchodzi, wiemy, jak wszystko się kończy. Nie musimy się martwić, ponieważ Słowo Boże mówi nam w Łukasza godzina 21:28, gdy te rzeczy zaczną się dziać, wstańcie i podnieście głowy, bo wasze odkupienie jest bliskie. Nie musimy się martwić, ponieważ Mateusza 6, 25-26 mówi, dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, co będziecie jeść lub pić, ani o swoje ciało, co będziecie nosić. Czy życie nie jest ważniejsze niż pokarm, a ciało niż odzież? Spójrzcie na ptaki niebieskie, nie sieją, nie żną, nie zbierają do spichlerzy, a wasz Ojciec Niebieski je żywi. Czy wy nie jesteście ważniejsi niż one? Wasz Ojciec Niebieski je żywi. Czy wy nie jesteście ważniejsi niż one? Piątym i ostatnim proroczym punktem, który chciałbym wyróżnić, jest niezwykły wzrost technologii. W przeszłości Mark Zuckerberg mówił, że hologramy cyfrowych rzeczy będą powszechne w niedalekiej przyszłości. W niedalekiej przyszłości wejdziesz do pokoju i będzie tam tyle hologramów cyfrowych do interakcji, ile obiektów fizycznych. Trudno sobie wyobrazić dzień, w którym ludzie nie będą już chodzić do kościoła, ale zamiast tego obraz holograficzny pastora pojawi się bezpośrednio w salonie, głosząc kazanie. Wraz z rozwojem sztucznej inteligencji, SI, nie jest trudno wyobrazić sobie dzień, w którym ktoś po prostu powie platformie SI, chce kazanie Charlesa Spurgeona o miłości Boga, a w mgnieniu oka pojawi się hologram Spurgeona wygłaszający kazanie, wszystko napędzane przez SI.
Nie zrozum mnie źle, SI może być używana dla dobra, zwłaszcza w chrześcijaństwie i rozrywce. SI może umożliwić większej liczbie chrześcijańskich producentów publikowanie treści filmowych i pobożnych, pomagając ludziom oddalić się od świeckich i grzesznych opcji rozrywkowych. Jednak istnieje niebezpieczeństwo, SI może również być używana do przekazywania letniego, słodkiego Ewangelii. Ogólnie rzecz biorąc, jako dzieci Boże, gdy widzimy te znaki, powinniśmy zawsze szukać schronienia w Biblii. Bóg ostrzegł nas przed tym, co nadchodzi, ostrzegł nas o niebezpieczeństwach, które nas czekają, ale obiecał również chronić nas, bronić i walczyć za nas jako swoich dzieci. Dlatego ty i ja powinniśmy zawsze mieć biblijną perspektywę świata, zwracając uwagę na to, co dzieje się na świecie, ale nie pozwalając, by to wpłynęło na nasz spokój czy wiarę w Boga. Wszystko, co robię, przypisuję Bogu, dał mi dar, dał mi impuls, by. Chcę tylko kontynuować doskonalenie się i mam platformę, którą chcę wykorzystać do chwały Boga. Zawsze, gdy wchodzę na scenę, moją modlitwą jest: Boże, ucz mnie naczyniem, przez które będziesz uwielbiony. Jaki byłby rezultat, prawie się poddałem. Byłem na skraju wielkiego przełomu, ale nie mogłem go dostrzec. Diabeł naprawdę próbował mnie złamać, ale Jezus przyszedł i mnie zatrzymał. Utrzymał mnie, abym nie zrezygnował, miłosierdzie Boże utrzymało mnie, abym nie zrezygnował. Po całej kontrowersji związanej z ceremonią otwarcia, a nawet zakończenia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, po wszystkich rozmowach o kpinach, rytuałach satanistycznych, złowrogich planach i bluźnierstwie, czy nie jest typowe, że Bóg podnosi ludzi w środku chaosu? Czyż nie jest typowe, że Bóg nadal ma wystarczająco wiernych ludzi, aby być światłem w ciemności, być solą ziemi? Pomyśl o tym. Diabeł chciałby niczego innego niż widzieć każdego wierzącego chrześcijanina pogrążonego w zamieszaniu, co zostało zrobione przez organizatorów lub co nie zostało zrobione. Jednak możemy zatrzymać się na chwilę i dostrzec, że mimo nagłówków, mimo oburzenia, pojawiły się odważne kobiety i odważni wierzący, którzy oddali Bogu wszelką chwałę, nawet w pozornie wrogim środowisku. I to właśnie robi Bóg, podnosi ludzi. Noe żył w społeczeństwie, które było przewrotne, ale Bóg wywyższył go, aby był głosem, który głosił Ewangelię. Paweł został powołany z życia przemocy, gdzie prześladował chrześcijan, a potem stał się chrześcijaninem. Zawsze, gdy są ciemności, Bóg zawsze podnosi ludzi, którzy będą świadkami Jego mocy i staną się głosami, które przyniosą Mu chwałę. Chrześcijanie mówią rzeczy takie jak, artykuł z publikacji chrześcijańskiej mówi następująco, cytuję, ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich powinna być świętem, ale zamiast tego była ohydna. Powinna być radością, ale zamiast tego była bluźnierstwem. Koniec cytatu.
Billy Graham kiedyś wygłosił kazanie zatytułowane „Co jest nie tak ze światem?” I dzisiaj chciałbym zadać to samo pytanie nam wszystkim, co jest nie tak ze światem? Odpowiedź to grzech. Grzech jest tym, co jest nie tak ze światem i, ośmielam się powiedzieć, miłość do grzechu jest tym, co pogarsza wszystko jeszcze bardziej. Rozszerzone tłumaczenie 2 Piotra 3:3 mówi, przede wszystkim wiedzcie, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy, którzy będą szydzić, postępując według własnych pożądliwości. Szyderca to ktoś, kto wyśmiewa i drwi z czegoś. Ile szyderców mamy dzisiaj? Jak często widzimy Biblię i chrześcijaństwo wyśmiewane? Każdy wierzący, który zna swoją Biblię, powinien wiedzieć, że kiedy widzimy wzrost szyderstwa wobec Chrystusa, zbliżamy się do Jego powrotu. Kiedy widzimy moralny upadek społeczeństwa, kiedy widzimy, że zło jest nazywane dobrem, a dobro złem, kiedy duch antychrysta jest tak wyraźnie aktywny, jesteśmy coraz bliżej jego powrotu. Ostatnio Elon Musk mówił sporo o chrześcijaństwie. W jednym z niedawnych wywiadów powiedział, choć nie jestem osobą szczególnie religijną, uważam, że nauki Jezusa są dobre i mądre. Powiedziałbym, że jestem prawdopodobnie chrześcijaninem kulturowym. Koniec cytatu. Niedawno, po kontrowersjach związanych z Igrzyskami Olimpijskimi, Musk napisał na Twitterze, chyba że mówienie, że potrzeba więcej odwagi, aby bronić tego, co słuszne i sprawiedliwe, w przeciwnym razie chrześcijaństwo zginie, jest błędne. Prawdziwe chrześcijaństwo biblijne nie jest praktykowaniem religii, to akceptacja, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał, pokonując tym samym moc śmierci, diabła i grzechu. W ten sposób, w Chrystusie, kiedy przyjmujemy Go jako naszego Pana i Zbawiciela, jesteśmy również uratowani od gniewu Bożego. Chrześcijaństwo polega na poddaniu się Chrystusowi jako Panu. Jeśli ktoś twierdzi, że chrześcijaństwo zginie, chyba że będzie więcej odwagi, aby bronić tego, co słuszne i sprawiedliwe, oznacza to, że to, co Chrystus uczynił na krzyżu, nie było wystarczające i musimy coś do tego dodać. Ale tak nie jest. Dzieło Chrystusa jest doskonałe, absolutne i kompletne, niezależnie od tego, co ktokolwiek myśli, że społeczność chrześcijańska powinna robić. Po drugie, Biblia ostrzegła nas, że w ostatnich dniach pojawią się szydercy i drwiący. Wszystko, co widzimy dzisiaj, nie wzywa nas bezpośrednio do konfrontacji z tymi, którzy szydzą z Chrystusa, ale raczej do zrozumienia, że kiedy te rzeczy się dzieją, wierzący powinni postrzegać je jako potwierdzenie proroczego Słowa Bożego. To zatem inspiruje nas do jeszcze większego ewangelizowania, do jeszcze większego okazywania miłości Chrystusa, do odważniejszego potępiania grzechu. Dlatego nie chodzi koniecznie o bezpośrednie zaangażowanie się z szydercami. Mój trzeci punkt jest następujący. Stwierdzenie, że jeśli nie będzie więcej odwagi, aby bronić tego, co słuszne i sprawiedliwe, chrześcijaństwo zginie, implikuje, że diabeł wygra.
Ale diabeł jest pokonanym wrogiem. Biblia mówi nam, jaki jest jego los. W Księdze Objawienia godzina 20:10 napisano, diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie już zostali wrzuceni bestia i fałszywy prorok, i będą męczeni dniem i nocą na wieki wieków. Los diabła już został przypieczętowany, nie jest on równy Chrystusowi. Mój czwarty punkt to fakt, że chrześcijaństwo było atakowane przez wieki. Sam Jezus był prześladowany i ukrzyżowany. Apostołowie poniesieli straszliwe śmierci z miłości do Chrystusa. Wczesny Kościół był prześladowany przez wielu, w tym przez Nerona, a dziś istnieje wiele przykładów w filmach i muzyce, gdzie chrześcijaństwo jest wyśmiewane. Jednak chrześcijaństwo przetrwało wszystkie te prześladowania i ataki przez wieki. Wierzę, że gdyby miało zginąć, zrobiłoby to już dawno temu. Ale tak się nie stało i jest powód. Powód jest taki, że Jezus Chrystus nie może być pokonany. Na koniec, mój ostatni punkt jest następujący. Biblia mówi w Ewangelii Mateusza 5, 14-16. Wy jesteście światłością świata. Miasta położone na górze nie może być ukryte. Tak samo nie zapala się lampy i nie stawia się jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak samo niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Jezus Chrystus jest światłością świata i jeśli chrześcijaństwo zginęłoby, na ziemi panowałaby tylko ciemność. Nie byłoby nadziei, zbawienia ani jutra. Ale tak się nie stanie, ponieważ ciemność świata nigdy nie pokona światłości tego świata, a tą światłością jest Jezus Chrystus. Czy kiedykolwiek poczułeś, że Bóg nałożył na ciebie specjalne powołanie? Czy czułeś, jak twoje serce jest pociągane w określonym kierunku, aż zauważyłeś, że to Duch Święty cię prowadzi? Czy zauważyłeś, że masz szczególną wrażliwość na rozpoznawanie, co jest od diabła, a co od Boga? Dziś chciałbym omówić niektóre z głównych zagrożeń dla osób, które zostały powołane i wybrane przez Boga. Pierwszym zagrożeniem dla wierzącego, który został powołany przez Boga, jest to, co nazywamy byciem komfortowym. Kochamy komfort, czy jesteś chrześcijaninem, czy nie, pastorem czy ateistą, gwiazdą rocka czy woźnym, wszyscy lubimy być komfortowo. To jest naturalne, to ludzkie. Ale zagrożenie bycia komfortowym, a raczej bycia zbyt komfortowym, polega na tym, że stajemy się bardzo łatwo complacency. To szybko następuje we wszystkich obszarach życia, w codziennym życiu, w karierze, a nawet w naszej wędrówce chrześcijańskiej. Bycie zbyt komfortowym może doprowadzić do tego samego stanu bezczynności, co lenistwo. Jeśli nie będziesz miał gorącego pragnienia, aby ciężko pracować na coś, jeśli nie będziesz skoncentrowany i dążył do celu, wyniknie z tego mniej sukcesów, mniej pieniędzy, mniej umiejętności, mniej uznania. W twojej chrześcijańskiej wędrówce bycie komfortowym prowadzi do letniości w wierze.
Musimy świadomie wybierać życie z ogniem w sercu dla Pana i wiedzieć, że wszystko, co robimy, jest dla Jezusa, jest dla Jezusa. Musimy zapewnić, że wszystko, co robimy, ma na celu poprawę naszego relacji z Panem, przynoszenie Mu chwały i uwielbienia. Teraz, nie zawsze będzie to komfortowe. Będą chwile, kiedy będzie trzeba się poświęcić, chwile, kiedy będziesz musiał się uniżyć i będą chwile, kiedy będziesz musiał służyć. Jeśli jesteś zbyt komfortowy, będziesz niezdolny do wykonania którejkolwiek z tych rzeczy. Ale jeśli masz ten ogień w sercu dla Boga, twoja postawa będzie brzmiała: Panie, gdziekolwiek mnie prowadź, pójdę za Tobą. Dlatego pamiętaj, że niebezpieczne jest być zbyt komfortowym jako dziecko Boże. Nie mówię, że nie możesz czuć się komfortowo, ale nie pozwól, aby twój komfort sprawił, że praca dla Boga lub służba Mu stanie się niedogodnością. Powinno być przywilejem służyć Królestwie Bożym, a zbyt duża wygoda oznacza, że zaczynasz postrzegać to jako niedogodność. Innym niebezpieczeństwem jest angażowanie się w rzeczy i osoby niemoralne. Jest niebezpieczne wystawiać się na to, co nie pochodzi od Boga, czy to przez przyjaźnie, myśli czy działania. Otwierasz się fizycznie, mentalnie lub w swoim sercu, kiedy pozwalasz sobie angażować się w rzeczy lub osoby, które nie boją się Pana. Teraz, nie zrozum mnie źle, nie ma nic złego w okazywaniu miłości osobom niewierzącym. Nie ma problemu z demonstrowaniem miłości Chrystusa osobom, które odeszły od wiary, Jezus to robił. Jednak istnieje cienka granica między byciem świadkiem a stawaniem się uczestnikiem. Zobacz, co mówi Biblia na ten temat. Nie bierzcie na siebie nierównego jarzma z niewierzącymi. Bo jakie ma powiązanie sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo jaka wspólnota może mieć światłość z ciemnością? Dwie korony godzina 6:14. A co z jednym koroną godzina 15:33? Nie dajcie się zwieść, złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. Lub Psalm 1, błogosławiony mąż, który nie chodzi za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców. Teraz rozumiesz, co chcę powiedzieć? Jest cienka granica między byciem świadkiem a uczestniczeniem. Możesz ich kochać, ale nie powinieneś ich rozrywkiwać. Jezus potrafił świadczyć dla niewierzących i być ich przyjacielem bez popadania w niemoralność. Jako ludzie naśladowcy Chrystusa, stajemy przed realnym niebezpieczeństwem, gdy angażujemy się zbyt mocno w niemoralność. W naszej cielesnej naturze jest grzech i jeśli narażasz się na niemoralne rzeczy, szybko poczujesz silne przyciąganie do nich. Jeśli nie będziesz ostrożny, naprawdę zaczniesz działać jak osoby, z którymi najczęściej przebywasz. Naprawdę zaczniesz myśleć podobnie do umysłów wokół ciebie, jeśli pozwolisz im przeniknąć do swojego serca, obniżając swoją straż. Jest powód, dla którego stare powiedzenie wciąż jest aktualne: jeśli kładziesz się z psami, obudzisz się z pchłami. To powiedzenie przetrwało próbę czasu, ponieważ jest absolutnie prawdziwe.
Jako chrześcijanin, niemoralne środowiska, światowe i niemoralne osoby mogą cię wpłynąć i zatonąć twój okręt, jeśli zbyt mocno się narażasz. Staraj się być zanurzony w rzeczach Bożych, bądź czujny, nieustannie żyw się Słowem Bożym, abyś mógł być wpływem, gdy znajdziesz się wśród niemoralnych rzeczy i ludzi w tym świecie. Trzeci punkt zagrożenia to pycha. Posiadanie pychy w sercu jest niebezpieczne. Pycha jest śmiertelnym grzechem, może całkowicie oddalić cię od woli Bożej i utrzymać cię poza nią. Bóg sprzeciwia się pyszałkom, ale daje łaskę pokornym. Jesteśmy pouczeni, aby pokornie stanąć przed Panem, aby On nas wywyższył we właściwym czasie. To Jego czas jest tym, w którym prosperujemy i jest to dla naszego dobra, ponieważ On wie, czego potrzebujemy. On potrafi czekać, aż będziesz dojrzały w mądrości, czeka, aż będziesz bardziej zaangażowany w modlitwę. Bóg czeka, aż staniesz wobec pewnych trudności i rozwiniesz silniejszą wiarę. W Jego czasie, gdy uzna to za stosowne, pobłogosławi cię. Osoby, które osiągają wysokie stanowiska bez wcześniejszego przejścia przez trudne i ciemne okresy, często brakuje empatii, zrozumienia i pokory wobec innych. Bóg jest mądry i zna podróż, którą musisz odbyć, aby przygotować swoje serce na wyżyny w swoim życiu. Nie pozwól, aby myślenie o sobie zbyt wysoko doprowadziło cię do tego, że Bóg cię poniży. Przysłowie godzina 16:18 mówi, pycha poprzedza zagładę, a wyniosłość ducha upadek. Jeśli znajdziesz pychę w swoim sercu, naprawdę przygotowujesz się na to, że Bóg cię poniży. Stawianie się na piedestale. Musisz zrozumieć, że bez Boga, który cię stworzył, nie jesteś niczym, mimo że możesz osiągnąć wiele i wiele zrealizować. On pragnie, abyś to uznał z całego serca. Niezbędne jest chronienie się przed pychą, ponieważ infiltruje ona cicho i przejmuje cię, gdy zaczynasz czuć, że robisz wielkie rzeczy na własną rękę. Pycha łatwo gromadzi się w sercu, więc bądź czujny. Proś Pana, aby ochronił cię przed tą pułapką, ponieważ świat może przedstawiać wiele powodów do dumy. Jednak na końcu dnia pycha zabija twoje życie duchowe, ponieważ tłumi potrzebę i pragnienie Boga w twoim życiu. Dlatego zachęcam cię, abyś modlił się przeciwko temu duchowi i zawsze był czujny na jego obecność. Niebezpieczeństwo bycia zbyt zajętym dla Boga. Ostatni punkt zagrożenia, który chciałbym poruszyć, to ryzyko stania się tak zajętym, że nie znajdziesz miejsca dla Boga w swoim harmonogramie. W dzisiejszych czasach wydaje się, że być niezwykle zajętym to prawie oznaka statusu, jakby to sprawiało, że ktoś wydaje się bardziej ważny. Jednak nie ma zasługi w byciu zajętym tylko dla samego bycia zajętym.
Nie ma duchowego zysku w pracy cały czas bez troski o swoje życie duchowe. Co pomoże człowiekowi zdobyć cały świat, a stracić swoją duszę? Ta mentalność jest rozproszeniem dla chrześcijańskiej wędrówki z Bogiem. Jest prawdziwe niebezpieczeństwo, gdy stajesz się zbyt zajęty dla Boga. Praca, rodzina, przyjaciele, hobby, relacje, cokolwiek życie może przynieść, jest mnóstwo rozproszeń czekających na ciebie w każdym zakątku twojego umysłu. Istnieją nawet osoby, które nie zdają sobie sprawy, że są rozproszone, ponieważ ciężka praca, którą wykonują, to tak naprawdę praca religijna. Jest smutne, ale powszechne, widzieć chrześcijan zaangażowanych tak bardzo w robienie rzeczy dla Boga, że ostatecznie nie spędzają czasu z Bogiem. Osobisty związek jest zaniedbywany, podczas gdy na zewnątrz wydaje się, że prosperują dzięki religijnym działaniom. Prawdziwe serce dla Boga. Znam wielu chrześcijan, którzy wykonują dzieło Boże, ale są głodni duchowego pokarmu w swoim życiu osobistym. Bóg chce, abyśmy służyli Jego celom, oczywiście, ale nie pozwól, aby cokolwiek, nawet praca religijna, stało się przeszkodą dla twojego prawdziwego związku z Bogiem. On chce twojego serca w pełni, twojego serca całkowicie i chce tego szczerze. Pytam cię, masz osobisty związek z Jezusem Chrystusem? Nie pozwól, aby rzeczy tego świata lub nawet dobre rzeczy, które nie są samym Bogiem, cię rozproszyły. Niech twoje życie zawodowe wypływa z serca pełnego duchowo, gdzie chodzisz z Bogiem, rozmawiasz z Nim, komunikujesz się i masz z Nim społeczność. Modlitwa i refleksja. Modlę się, aby każde z tych zagrożeń zostało usunięte z twojego serca. Modlę się, abyś był czujny na każdą dziedzinę swojego życia, która może potencjalnie odciągnąć cię od wędrówki z Chrystusem. I niech Duch Święty zawsze cię prowadzi, abyś mógł żyć swoje życie obficie w Jezusie i z celem.